Cześć, witaj w Smartnie o Biznesie, gdzie rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy szukają efektywności w swoich firmach i w byciu liderem. Wielokrotnie widziałem, jak drobne zmiany w firmie przynosiły wielkie efekty, więc poszukajmy wspólnie tych, które pomogą nam wygrać. Cześć, moim gościem jest Łukasz Pietraszak, właściciel i prezes firmy OTIF Profil. Cześć Łukasz.
Cześć.
Chcę z Tobą porozmawiać o przedsiębiorczości, o budowaniu firmy. Zacznij od tego, żebyś powiedział tym, którzy nas słuchają, czym się zajmujecie i jaka jest Twoja rola w organizacji.
Mhm. Jestem e, współwłaścicielem i założycielem e, OTIF Profil. Nasza firma powstała około siedem lat temu. To muszę sobie dobrze przypomnieć. E, produkujemy drzwi i okna stalowe, szeroko pojętą stolarkę otworową stalową. E, I to jest nasz główny, e, główna działalność. Mamy też projekty, którymi się chwalimy spoza tego obszaru. Teraz y, też myślimy o, o nowych rzeczach, ale to myślę, że o tym będzie okazja jeszcze powiedzieć. Y, moja rola w organizacji y, jest dość prosta. Y, staram się naszą firmę rozwijać i codziennie nią zarządzać. Także y, pełnię funkcje i strategiczne, ale też ciągle jeszcze operacyjne, te zarządcze, bo ciągle jeszcze jest ten etap.
No wiesz, mówisz, że starasz się, a wy przez siedem lat staliście się w swojej branży, w swojej niszy potentatem. Zatrudniacie no, ze dwieście osób i macie ponad dwustu dealerów w Europie, nie? Więc
No tak, te liczby y, y, są mniej więcej takie, jak powiedziałeś. Y, chyba liczba dealerów jest trochę większa, ona rośnie, y, podpisujemy jakieś nowe umowy. Natomiast po, no, no tak, no, y, w zależności do kogo i jak się porównujemy, y, stolik jest duży, na którym operujemy. To tak zawsze sobie o tym mówimy, że po prostu ten rynek jest giga. Y, patrząc na stolarkę otworową, wobec tego patrząc znowu na stolarkę otworową, to jesteśmy bardzo mali. Jeżeli chodzi o, ale jeżeli chodzi rzeczywiście o nasz segment, tak stricte o drzwi i okna stalowe, no to myślę, że na skalę Europy jesteśmy zauważalni, czyli że, że rzeczywiście już ta nasza skala gdzieś tam zaczyna być trochę europejska.
no wiesz, gdybym tak cię brutalnie zapytał, nie? Jak się w siedem lat tworzy firmę, która zatrudnia dwieście osób?
A nie powiem chyba nic odkrywczego. <laughs> No, dużo szczęścia, jakby... Yy, tak, zdecydowanie. To, to trzeba powiedzieć, że w biznesie trzeba mieć odrobinę szczęścia. Oczywiście produkt nam bardzo pomaga. Yy, Mamy produkt, który jest yy, no, który się cieszy dużą popularnością na rynku. Klientom się podoba. Potrafiliśmy to wykorzystać. Pewne uwarunkowania też zewnętrzne. Znowu odrobina szczęścia, czyli lokalizacja. No myślę, że szereg czynników wpłynął na to, że jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Jednym z kluczowych aspektów na pewno, o którym trzeba powiedzieć, to jest dobór partnerów. Zaczynając od modelu biznesowego poprzez partnerów, no bo to jakby wynika jedno z drugiego. I, i, i to dzisiaj nam robi na pewno ym, bardzo dobrą robotę.
Ale mówisz o szczęściu w okresie, kiedy wybuchła pandemia, wybuchła wojna w Ukrainie, było jeszcze ileś nieprzewidzianych zjawisk.
Mhm.
Okres, który ludzie raczej traktują jako, może mało szczęśliwy to nie jest dobre sformułowanie, ale jako bardzo nieprzewidywalny.
No tak, ale wiesz, to jakby on dotyczył każdego, czyli te zjawiska, o których powiedziałeś, no to każdy się musiał z nimi zmierzyć, w każdym biznesie tak naprawdę. Yy, to po pierwsze. Po drugie, ym, trochę jest tak, że w każdym kryzysie pojawia się pewna nowa luka, yy, pewne nowe możliwości. Yy, no, wyobraźmy sobie standardowy sklep sprzedaży tam drzwi i podłóg w Niemczech albo w Polsce. Ym, no, bo, bo, bo w tych Niemczech będzie lepiej, bo tam rzeczywiście jest kryzys. Mówi się dzisiaj, że około dwadzieścia pięć procent jest spadek sprzedaży standardowych drzwi drewnianych czy tam płycinowych na rynku niemieckim. No to jeżeli wyobrazimy sobie, w jakiej pozycji jest taki właściciel czy menadżer takiego sklepu, no to on ma dzisiaj spadek sprzedaży. Wobec tego jednym z pomysłów, które, na które wpada, jest to, żeby być może to nie rynek się zmniejsza, tylko ma produkty, które nie są fajne. No i zaczyna szukać nowych produktów. Pojawiamy się my i mówimy, to jest produkt, który jest dzisiaj bardziej w trendzie, on się bardziej podoba. Wobec tego te czasy takie trudniejsze czy bardziej kryzysowe, one trochę powodują, że klienci ci B dwa B są trochę wybici ze strefy komfortu. No i teraz myślę, że my to potrafimy wykorzystać. To na pewno. Więc paradoksalnie te zjawiska nam trochę pomagają w niektórych tematach. Zresztą pamiętajmy, COVID był też czasem, kiedy inwestycje w ogród i dom były stosunkowo wysokie, czyli konsumenci.
No, ale surowca nie było, komponentów nie było.
No tak, no tak, no, no tak, pod tym, tak, pod tym kątem rzeczywiście mieliśmy pewne problemy, ale to myślę, że znowu, że to mieli raczej wszyscy w różnych branżach, nie tylko my. Więc na koniec dnia, no to i tak jesteśmy w lepszej sytuacji, że yy, klienci chcą naszych produktów. Więc to, to, no jakby to nie jest tak, że ja sobie dziesięć lat temu z moim wspólnikiem czy z moimi wspólnikami zaplanowaliśmy, że za trzy lata będziemy produkować drzwi stalowe, no tylko znowu splot różnych zdarzeń doprowadził do tego, że w ogóle firma powstała, że na początku robiła coś innego, że teraz robi to, że spotkaliśmy na swojej drodze ludzi, z którymi powiedzmy łączy nas teraz biznes i to nazywam szczęściem.
Okej.
E, oczywiście no, wiedzieliśmy, czego szukamy jakby, więc to cały aspekt, który się na to nałożył, ale, Ale to nazywam szczęściem.
No tak, ale wiesz, często wydaje się, że żeby założyć jakąś firmę, trzeba być super ekspertem w danej dziedzinie. A przecież ty nie jesteś inżynierem spawalnictwa, metalurgii, czy, jaki, czy, czy, czy jesteś ekonomistą, nie? Z wykształcenia.
Tak, yy, zgadza się. Ym, to fakt. Nie znam się w ogóle, nie potrafię spawać.
No ale potrafisz znajdować te okazje rynkowe.
Wiesz co, nie wiem, nie, yy, tak, yy, jak wiesz, mój background jest yy, yy, taki, że pracowałem w konsultingu.
Na tym to polega.
Na co dzień spotykałem yy, przez kilka lat wiele różnych organizacji. Yy, ja bym sobie w ogóle ten temat powstawania biznesów podzielił na takie, to są moje takie wewnętrzne badania, które sobie przeprowadziłem, na takie dwie kategorie. Jedna z nich to taka, która powstawała, bo ym, człowiek wykwalifikowany, rzemieślnik, o, zabrakło mi słowa, rzemieślnik nagle stawał się przedsiębiorcą i robił coś, na przykład obróbkę skrawaniem, był tokarzem yy, i nagle uznał, że trzeba mieć drugiego tokarza, trzeciego, a potem już trzeba przestać być tokarzem i trzeba być menadżerem tych tokarzy i tak rozbudował firmę i dzisiaj to są duże przedsiębiorstwa, ale zdecydowanie druga grupa tych firm to, to właśnie była taka trochę z przypadku, tak bym to nazwał, czyli że ludzie, którzy myśleli o własnym biznesie, napotykali na pewną okazję, którą potrafili wykorzystać. No i ja raczej dzisiaj bym nas określił, że jesteśmy w tej drugiej grupie, czyli generalnie, że napotkaliśmy na pewną okazję, którą potrafiliśmy wykorzystać. Powody, dla których otworzyliśmy w ogóle biznes, były jeszcze inne. Po prostu chcieliśmy mieć fizyczny biznes, który będzie miał produkt. Zaczynaliśmy od zupełnie innego, jakby z obszaru, z obszaru metalu, ale też spawanego, ale jakby zupełnie inna kategoria. No i myślę, że to jest, to, to jest tym elementem.
A chciałem zapytać o wasze priorytety, no bo widzieliśmy się u was w biurze, mi to bardzo zaimponowało, że wy nie stawiacie w pierwszej kolejności na to, żeby to były piękne sale konferencyjne, nie wiadomo jakie wnętrza. E, razem ze wspólnikiem siedzieliście przy jednym stole konferencyjnym, pracowaliśmy, pracowaliście. Mi to, wiesz, przypomniało, jak my z Wojtkiem zakładaliśmy Smart Project u mnie w mieszkaniu i się mogliśmy obrócić, żeby sobie zrobić kawę i wracaliśmy na spotkanie, wiesz, nie wstając z krzesła. Powiedz o waszych priorytetach, co jest najważniejsze z twojego punktu widzenia, z punktu widzenia właścicieli waszej firmy?
Wiesz co, ja myślę, że trochę jesteśmy jak startup. Myślę, że rządzimy się trochę regułami startupu, mimo wszystko ciągle jeszcze. Wiesz, i to trochę tak jest, że w startupie nikomu to nie przeszkadza, a wręcz niektórzy lubią tą atmosferę startupu, że właśnie się obracasz i masz kawę yy, za, za plecami, nie? Natomiast po, jak organizacja się rozrasta, to zaczyna już mieć właśnie yy, yy, różne potrzeby inne. Yy, no ja myślę, że my ciągle jesteśmy na etapie trochę startupu, mówię o takim mindsetie startupu yy, i dzisiaj nasze priorytety są w pełni skoncentrowane na tym, co generuje nam y, przerób, co generuje nam y, produkcję, y, co pomaga nam więcej produkować, lepiej produkować, wdrażać nowe produkty. I to jest dzisiaj nasz główny element koncentracji, jeżeli chodzi o inwestycje, no bo wiadomo, że biznes produkcyjny jest biznesem kapitałochłonnym. Wobec tego super marzymy o pięknych biurach, o pięknej siedzibie i super sali konferencyjnej, ale tak po prostu no dzisiaj mamy inne priorytety inwestycyjne i one są właśnie w stu procentach skierowane na product development i na, na ten y, cały obszar związany z infrastrukturą i właśnie z produkcją, bo, bo to jest dzisiaj dla nas klucz. Wiemy, że to będzie priorytet.
Chciałem zapytać a propos filarów waszej kultury organizacyjnej. Wy jesteście zlokalizowani w Witkowie pod Gnieznem i jesteście ze swojej lokalności dumni.
Tak jest.
I chciałem zapytać, jak to robicie, że przyciągacie absolwentów z dużych miast, ludzi, którzy spróbowali pracy w dużych miastach i wracają w swoje rodzinne strony, pracują u was?
Tak jest. Wiesz co, y, y, musimy powiedzieć, Witkowo to jest mała, mała miejscowość, gmina około tam osiem tysięcy mieszkańców. Dzisiaj jest nam, powiedziałbym, porówny-, bo to znowu y, pytanie, do czego porównywać. No bo dzisiaj bym powiedział, że jest nam łatwo, ym, bo trudno było, jak y, biuro mieściło się w jednym kontenerze, w którym siedziało tam, nie wiem, sześć osób i trzeba było przekonać y, inżyniera y, po studiach albo już z jakimś doświadczeniem zawodowym, żeby właśnie tu warto, nawet wtedy jeszcze nie w Witkowie, ale pod Witkowem, y, w tym kontenerze spędzić codziennie osiem godzin i rysować te nasze projekty, więc wtedy to było trudne.
Aha. Aha.
Dzisiaj jest łatwo lub łatwiej, bym powiedział, ponieważ ym, udało nam się zbudować pewnego rodzaju, y, właśnie tak jak powiedziałeś, kulturę organizacyjną, ale ja myślę, że to nie mi się udało, tylko raczej to już zespołowi, który dzisiaj z nami pracuje, się udało. No bo raczej stanowimy grupę młodych ludzi, którzy y, chcą się rozwijać, którzy chcą wdrażać nowe rzeczy, y, którzy y, też u nas w firmie się rozwijają. Myślę, że dzisiaj O T I F jest takim miejscem, w którym jak y, ktoś chce y, dotykać międzynarodowego środowiska, obracać się w międzynarodowym środowisku, to, to my jako jedni nieliczni z nielicznych w okolicy dajemy taką możliwość i myślę, że to jest y, dość atrakcyjne y, dla młodych ludzi, y, którzy do nas, do naszego zespołu dołączają. Y, myślę też, że widzą ten rozwój y, i widzą też miejsce dla siebie w tym rozwoju. No i dzisiaj to już jest trochę taki element kuli śnieżnej, czyli employer branding, który mamy zbudowany i inne tego typu rzeczy nam wpływają. No niewątpliwie lokalizacja, y, y, o której y, mówimy, y, czyli y, Godzina drogi od Poznania, pół godziny, czterdzieści minut drogi od, nie wiem, Wrześni, w której jest na przykład Volkswagen, no to, to, to jakby też powoduje, że jesteśmy atrakc-, ma, jest, mamy dość, nazwijmy to, efekt y, kiepskiego tła, jeśli mnie dobrze rozumiesz, czyli y, nawet jak my nie jesteśmy super najlepsi, to inni są znacznie gorsi i my i tak wygrywamy.
<laughs> Jesteś naprawdę skromny.
<laughs> Więc trochę, więc trochę tak, trochę tak to powiem. Gdybyśmy byli przy, y, y, zlokalizowani w dużym mieście albo w, w, w jakichś innych środkach takich przemysłowych, to pewnie mielibyśmy trudniej, bo tamtego efektu kiepskiego tła nie ma i musielibyśmy być jeszcze lepsi, żeby z tymi dobrymi konkurować.
Dzisiaj podczas debaty y, użyłeś takiego ciekawego sformułowania, że duży może więcej, ale mały może szybciej.
Mam dwie wersje jakby co.
To powiedz.
Że duży może więcej, mały może szybciej, albo mały może lepiej, ale nie chciałem tego mówić przy dużych.
<laughs> Okej, ale jak to rozumiesz? Powiedz, powiedz to w waszym kontekście, waszego rozwoju, tego co wdrażacie.
Wiesz co, no, wiesz co, no rozumiem to tak, że y, mały może szybciej, no możemy szybciej. No, my, my jesteśmy ym, od momentu decyzji wdrożenia, nie wiem, nowego koloru do momentu, aż będę, będziemy mieli próbkę na biurku, albo y, to, to potrafię minąć trzy dni, albo, albo nie wiem, albo dwie godziny, jak sobie tak zażyczę po prostu, bo mamy ciągle przełożenie bezpośrednio na to, co tam się dzieje. No w dużych organizacjach wiadomo, że to nie jest takie łatwe, no bo te decyzje zapadają na innym szczeblu, one muszą zejść niżej, to się ta próbka musi wykonać. No moglibyśmy to prześledzić dokładnie, jak na przykład, nie wiem, w dużych firmach produkcyjnych przebiega prototypowanie. No teraz jesteśmy na etapie takiego dużego product developmentu, no wdrażamy całkiem nową linię produktów, wkraczamy w zupełnie nowy segment, no i tu już widzimy te przewagi, czyli możemy łatwiej dopasować się do rynku, szybciej możemy pewne rzeczy osiągnąć, bo mamy też mniejszą skalę, czyli na przykład, nie wiem, mamy małe zapasy jakiegoś komponentu, wobec tego zmiana dostawcy może być u nas bardzo szybka, no bo nie mamy, nie wiem, zawiasów na kolejne dwa miesiące lub trzy, albo jakkolwiek, nie mamy skomplikowanych umów. Jeżeli, yy, i, i to pod tym względem jesteśmy szybsi, nie? Teraz mógłbym też wytłumaczyć, dlaczego możemy lepiej. Możemy lepiej, bo jesteśmy bliżej klienta, możemy się łatwiej dopasować, bo mamy na przykład mniej zautomatyzowane procesy. Wobec tego yy, łatwiej nam jest zrobić produkt bardziej customizowany i dopasowany do potrzeb rynku, klienta, architekta, do każdego użytkownika naszych drzwi. Wiadomo, duży jest dlatego duży, bo przeszedł tą ścieżkę i właśnie już ma procesy automatyzacji, poukładane procesy, więc tam już każda zmiana jest trudniejsza i wymaga więcej czasu po prostu.
Wiesz co, to zapytam cię o wasze plany i o wasz rozwój, ale po drodze jeszcze nasuwa mi się pytanie, czy przy realizacji tych planów i realizacji wzrostów nie obawiacie się Takiej trochę pułapki, że będąc na tyle elastycznym i na tyle mm, takim dostosowującym się do tego, podejmującym szybko decyzje do tego, co się dzieje na rynku, że w pewnym momencie jednak nie będziecie w stanie już tak wydajnie działać, że każda następna osoba już nie będzie przynosiła korzyści w procesie.
Tak, zdecydowanie tak. Jest to pewien element, nad którym się zastanawiam, jak nie stracić tej elastyczności, bo zdecydowanie uważam, że to jest nasza przewaga konkurencyjna. Myślę, że jest to duże wyzwanie. Nie tylko dla nas, ale generalnie tak sobie wyobrażam, że, że, że jest to wyzwanie, no bo z jednej strony jest to atrakcyjne, ponieważ jest rozproszona decyzyjność, też ludzie są odpowiedzialni za obszary, no ale też ten, to, to, te, te plecy rosną i, jakby, i coraz trudniej jest tą machinę ruszać w ruch, a tym bardziej szybko ją zmieniać, więc jeszcze nie mam na to pytanie odpowiedzi. Nie wiem, jak się z tym wyzwaniem zmierzyć, ale zdecydowanie mam je na radarze i nie chciałbym stracić tej przewagi konkurencyjnej i chciałbym, żebyśmy zostali taką organizacją, mimo tego, że większą, to ciągle taką smart i taką mocno ym, łatwo zarządzalną.
Bo myślę, że ciężko jest wyłapać ten moment, kiedy już organizacja zaczyna być taka trochę, wiesz, ociężała, nie? Że już każde następne zlecenie nie daje tak naprawdę tej samej rentowności. I zgadzam się, że to jest... Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ale powiedz, jak wy dzisiaj podchodzicie do, do swojego wzrostu rozwoju? Co planujecie i jak planujecie też z punktu widzenia wykorzystania narzędzi, z punktu widzenia wykorzystania dobrodziejstw technologii, A I i tak dalej?
No wiesz, no dzisiaj nasza firma rzeczywiście jest y, w y, takim momencie, myślę, przełomowym y, i trudnym zarazem, ponieważ jesteśmy na etapie integracji. Jesteśmy po procesie akwizycji y, fabryki produkującej drzwi drewniane y, i z, i, i z płyt drewnopochodnych. I to jest nasza, to jest nasz, y, nasza nowa dziedzina, nowa gałąź i nowy segment produktów, w który chcemy wkroczyć na swój sposób oczywiście. Czyli nie chcemy produkować tanich drzwi drewnianych, bo to, to nie nasz biznes. Raczej chcemy nasz model kopiować na rynek i, i pewne nowe, innowacyjne produkty wdrażać. Natomiast z punktu widzenia procesów jakby i optymalizacji, no jest to bardzo duże wyzwanie, ponieważ integracja procesów, tego, jak przebiega sam proces produkcji, mówię o procesie przebiegu zlecenia, Logistyka, to są bardzo duże wyzwania, więc cieszymy się, że robimy to ciąg- na, na razie pierwszy raz na małą skalę, bo trochę konstruujemy samolot w trakcie lotu. To nie jest tak, że mamy super wiedzę na ten temat i to już przetrenowaliśmy pięć razy i teraz po prostu z zamkniętymi oczami wdrażamy integrację i akwizycję, tylko raczej się tego uczymy i każdego dnia decydujemy i patrzymy, żeby się jak najmniej pomylić. Więc to jest na pewno wyzwanie, no właśnie pod tym kątem logistycznym i procesowym. No bo dzisiaj y, szukamy miejsc, które moglibyśmy z, zintegrować. Y, to jest mnóstwo pytań, czy dział y, obsługi klienta powinien być jako jedna komórka, czy raczej powinny być dwie, jak integrować logistykę, y, jak integrować komunikację z klientem, systemy I T w dwóch firmach, dwa niezależne, łączyć je jako jeden razem. No to, to, to jest ba- bardzo dużo takich właśnie operacyjnych pytań, które na koniec dnia y, muszą dać wynik, że to jest jeden organizm, jedna firma, jeden mindset, y, no bo pra- będziemy mieli tych samych klientów i, i jakby przez ten sam kanał chcemy sprzedawać nasze nowe produkty, więc, więc to jest duże wyzwanie. Na dzisiaj to jest, powiedziałbym, największe.
Na koniec zapytam ciebie po tej ścieżce, którą przeszedłeś, co byś powiedział osobie, która chce założyć swoją firmę? Co robić albo czego nie robić na początku?
Oj, to jest bardzo trudne pytanie. Yy, po pierwsze bym mówił, że robić. Yy, yy, każdy ma prawo i... Znaczy to, to jakby, ja myślę, że nie jestem znowu wyjątkowy, bo to bardzo często słyszę w różnych tego typu rozmowach, że to nie jest yy, ścieżka usłana różami. To jakby to, to mogę zapewnić. Czy warto? Warto. Dla samorealizacji yy, pewnie najbardziej. A, a nie wiem, czego nie robić, a co robić. No jakby na pewno podejmować decyzje. Czyli jakkolwiek one by nie były, jakiekolwiek one by nie były, to podejmować decyzje, bo to jest klucz z mojego punktu widzenia. Czyli nawet kalkulując ryzyko pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no to i tak lepiej mieć pięćdziesiąt procent szans, że nam się uda, niż zero. No bo jak nie podejmujemy działań, no to po prostu nie mamy w ogóle żadnych szans. Więc na pewno po prostu mówił, że robić i taki... Yy, mam trójkę dzieci, wobec tego czasami bajki mi się przewijają. I taki był tekst yy, yy, króla Juliana w którejś z bajek, to chyba był Madagaskar?
Tak.
I tam tak zapamiętałem, bo yy, no zapadł mi w pamięć. Yy, róbmy coś szybko, zanim się zorientujemy, że to jest głupi pomysł.
Tak.
Więc polecam.
Dzięki za rozmowę i trzymam kciuki za realizację waszych planów.
Super, dziękuję.
Dziękuję za wysłuchanie naszej rozmowy. Bądź na bieżąco z nowymi odcinkami podcastu i obserwuj Smart Project na YouTubie, LinkedInie i Facebooku. Do usłyszenia. Radosław Śliwka.